Powinnaś też wypróbować Genshina. Czekamy na Genshina. Będzie grane w Genshina?
Koneko, a czy jest szansa na Genshina u ciebie, skoro mowa o grach gacha?
Także witam was już w grze. Zapraszam do mojego świata. Także no, wiele osób mnie pytało o tą grę, żebym nagrała. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak ten odcinek ma wyglądać, więc pierwsze co, to mogę wam po prostu przedstawić moją drużynę, którą aktualnie gram. Więc jest to Ayaka, jest to Ei, czy jak to tam woli ją nazywać, jest Miko, jest Barbara, bo niestety nie dopnęłam <laughs> mojej ukochanej drugiej healerki Kokomi. Oczywiście postaci nie są jakoś super mocno zbudowane, ze wszystkim również pomagał mi mój chłopak, bo <laughs> ja nie potrafię takich rzeczy robić za bardzo.
A blade embraces its duty. As a
Artefaktów jeszcze nie mam do mojej Ayaki dobrych, niestety żadnej konstelacji na niej nie mam, talenty sretetete dalej. Jest tutaj moja Ei, która też nie jest do końca zbudowana, talenty również nie mam niestety rzeczy wszystkich podblokowywanych. Niestety mam ją na C1, czemu niestety? Bo jak był jej banner, <laughs> to chciałam na Kokomi już sobie uzbierać pulę, <laughs> żeby mi szybciej wyleciała. No to nie, to postanowiło mi trafić ją drugi raz, więc no dla mnie to jest niestety, bo aż tak często z niej może nie korzystam. Chociaż w tym momencie częściej od Ayaki, bo na Ayace nie mam tych artefaktów dobrych. Tu są takie sobie. Najlepiej zbudowana <laughs> obecnie jest moja Yae, która na początku w teamie była tylko po to, żeby stawiać te głupie totemy. <laughs> Konstelacji nie ma, talenty są takie se. Barbara jest cała, tylko ze względu na to, że ja w Genshina gram, odkąd gra wyszła i po prostu pamiętam, był jakiś event, gdzie całą ją się dostawało. Artefaktów też nie ma jakichś super. Broni wam nawet chyba nie mam co pokazywać, bo są to jakieś takie... Nie wiem, nie jest to nic specjalnego, <laughs> więc tak. Dobra, więc co ja mogłabym wam pokazać? Nie wiem, w sumie mogę wam jeszcze pokazać moje archiwum postaci. Nie, to się nie tu wchodziło, chwila. Jeszcze zanim. Słuchajcie, ja do gry wróciłam dosłownie po roku przerwy. Ja nie mam pojęcia, gdzie co wszystko jest. Ja jeszcze się zapominam w tych wszystkich rzeczach. Także ja nie mam za dużo postaci. Ciebie będę chciała bardzo, będę moją Barbarę wymieniać. Ale tak, nie mam wszystkich postaci, oczywiście ja aż tak może nie nerdzę w tą grę, ale coś tam, coś tam jest. Tych złotych to nie bardzo. To nic, ja nie narzekam, ja lubię moje wszystkie postaci, które mam w ogóle. Dostałam jakiegoś maila, co to jest, o matko. Dajcie, dzięki, okej, dobra, mi pasuje. <laughs> Mi pasuje. Jeśli jesteście też ciekawi, no może kłamałam z tym, że nie nerdzę, bo jeśli jesteście ciekawi, jak moje procenty na mapie, to no w niektórych miejscach mam po 100%, w niektórych prawie po 100%. Tak samo tutaj. No, <laughs> trochę czasu spędziłam. <laughs> Więc tak, co możemy zrobić? Czy mamy jakieś ciekawe zadania? O, oczywiście mam komisję, więc może przy okazji sobie to zrobię i pokażę wam, jak mój team w ogóle działa, jak ja się tym zajmuję. Mam też nową klawiaturę i czasami nie trafiam, żeby <laughs> kliknąć trójkę, czwórkę, jedynkę i tak dalej, żeby zmienić te postaci. Więc też jest czasami śmiesznie, bo jeszcze się przyzwyczajam do tego wszystkiego. Przy okazji zbieram sobie wszystkich tych, nie wiem jak oni się nazywają, bo potrzebuję oczywiście do talentów moich pięknych. A niestety bardzo niefajnie się to zbiera dla mnie. Bardzo tego nie lubię.
Emerge.
Ale jakoś idzie. Dobra. Czy coś mi dropnęło fajnego? Jest jedna zwykła. Aha, i to tyle! No to super, fajnie, dzięki chłopaki. Super, super się przydaliście. To będzie łatwe do zniszczenia dwie wieże, oczywiście. Dobra, to tutaj macie to. Macie to. Cieszę się, że mam tą Ajakę, bo w miarę szybko mi idzie niszczenie tej właśnie tarczy elektrycznej. A nie będę ukrywać, jest to bardzo pomocne. Dobra, jeszcze tam mi coś zostało. Dawaj tu, tu, tu. Dobra. Co zrobiłeś? Halo, czemu mi się nie ruszasz klawiaturą? Przepraszam cię bardzo, przecież ja klikałam wszystko. Dobra. Słuchajcie, żyję. Udało się. W sumie może to rozwalimy? Czy to wszystko? Wszystko, dobra, super. Czy dostałam jakieś fajne fanty? Oczywiście nie. Szkoda. <laughs> Nie pogardziłabym czymś fajnym. Dobra, dawajcie, dawajcie. O, w sumie mi się przypomniało, wiem czego nie zrobiłam, bo zaraz się mi tydzień kończy. A ja jeszcze nie zrobiłam... Tak, w ogóle to są wszystkie moje bronie, nie mam za dużo złotych, <laughs> nie bijcie. Gdzie to jest? Nie, to będzie tu chyba. Tak, tego w ogóle nie robiłam. Nie mogę tutaj tego zrobić? Dlaczego? Halo. Może się tepnę po prostu gdzieś. I tam to zrobię, bo zapominam zawsze to robić i zawsze jakoś tak wychodzi, że robię to na koniec tygodnia, gdzie się powinno robić na początek. I ja to na przykład robię w ten sposób, że oczywiście szukam czegoś, czego mam najwięcej. No na tą chwilę nie wiem, czego mam najwięcej. Tego mam najwięcej chyba, nie wiem, tak na szybko, bo nie chce mi się za bardzo szukać, więc robię tak. I oczywiście uwielbiam moją Ajakę, bo po prostu klikam shifta i to się samo ładuje. <laughs> Z Moną próbowałam, z Moną nie działa, bo Mona też się tak przemieszcza szybko, powiedzmy. Dobra, coś fajnego dostałam. Oczywiście, że nie. Standardowo. Dobra, co tutaj mamy? Mamy tutaj jakieś rzeczy do odebrania. Mnie zawsze denerwują te wszystkie tutaj czerwone wykrzykniki, ale nie będę was tym męczyła dzisiaj, bo nie ma sensu, uważam.
Dobra, zróbmy kolejną komisję, jeśli ją znajdę. Pod J się klikało, Ola. Źle klikasz, źle klikasz. Także słuchajcie, naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego chcieliście taki odcinek, bo ja uważam, że nie ma tutaj nic ciekawego do pokazania i ja wszystko robię bardzo chaotycznie, bo nie wiem, jak się za to zabrać, więc nie wiem, jeśli wam się spodoba ten film i jakimś może cudem będziecie chcieli więcej, to po prostu napiszcie mi, co konkretnie chcielibyście zobaczyć, bo naprawdę nie mam pojęcia. W buildach na przykład, tak jak mówiłam, ja nie jestem dobra, więc ja wszystko albo biorę z neta, <laughs> albo wołam chłopaka, żeby mi pomógł, <laughs> bo naprawdę nie jest to dla mnie proste do ogarnięcia. Dobra, do zabicia mam tylko tych dwóch typa, więc łatwo. Halo, chciałabym zmienić, dzięki, dzięki.
Right here, right now, emerge. I'm always watching. Right here, emerge.
Boże, tak, tak ją lubię. Naprawdę, zanim ona została mi zbudowana, to ja ją używam tylko po to, żeby zostawiać te totemy i przełączałam na inną postać.
Right here.
I to było w sumie tyle z jej grania. A teraz, jak ona jest zbudowana, to ona mi taki damage robi, że mi się nie opłaca na przykład Ayaki za bardzo używać do tego. Jasne, czasami sobie ją tam wyciągnę, jak potrzebuję lodu, ale dopóki nie dostanę lepszych artefaktów na nią, to no, na razie siedzi tam na tym pierwszym miejscu i nic nie robi, czeka na swoją kolej. Codziennie też, oprócz chodzenia na te komisje, oczywiście chodzę na połów super artefaktów, właśnie na Ayakę i nigdy mi się nic dobrego nie trafia, nigdy. Ja po prostu mam talent do nietrafiania specjalnie na tą jedną postać artefaktów. Cała reszta to jest taka średnia. A przy niej, no, gra chyba wie, że ja ją simpuję, że to jest moja ulubiona postać w tej grze i mówi, nie, <laughs> ty nie, nie dostaniesz, graj czymś innym. Także dzięki, gro, dzięki. Dobra, i co tutaj będzie? Tutaj będzie jakieś walczenie, dobra.
Shine down. Right now.
No to zróbmy to w miarę szybko.
Emerge.
Proszę. Macie ulcika, macie jeszcze to.
Right now.
Nie wiem, co prawda, ile postaci tutaj mi zrespi. Zawsze, może nie zawsze, ale bardzo często przegapiam moment, w którym oni tak właśnie lecą do mnie.
Right here. Emerge. Nothing lasts forever.
Nie wiem, nie jestem też jakimś super prosem w tą grę, więc proszę tutaj mnie nie besztać za to.
Right here. Right now.
<laughs> Ja po prostu gram tak jak lubię. O, może tak. Dobra, co tu się dzieje? O nie, nienawidzę, jak oni to robią!
Ready, steady?
Nienawidzę tego. Nie!
Right here.
Nie!
Right now.
<laughs> Zostaw, ile razy ty się ruszasz, gościu?
Right here.
Boże, starczy ci. Dobra, teraz cię widzę. Teraz miałam otwarte oczy.
Emerge. Right here.
<laughs> Proszę. Dobra, zrobione. Czy to wszystkie moje komisje na dziś? Nie, jeszcze jedna została. Dobra, gdzie jesteś? Jesteś tu. To tutaj też się udamy.
Również przy okazji się zapytam, jaka jest wasza ulubiona postać, bo skoro już to nagrywam i powiedziałam, że moja ojca jaka, to chciałabym się dowiedzieć, co wy simpujecie bądź nie simpujecie, co po prostu uwielbiacie w tej grze. I dlaczego? O, i dlaczego też bym chciała wiedzieć, bo ja lubię Ayakę nie dlatego, że o, ładnie wygląda, czy o, bo jest silna. Ja po prostu się w niej zakochałam, odkąd był quest z nią, gdzie tańczyła pięknie na jeziorze przy naszej postaci. No po prostu było to takie piękne, za każdym razem jak na YouTubie sobie to odpalam, to po prostu aż się łezka kręci.
Emerge, right here.
Dobra, halo, ale byście mogli mi tutaj zostawić to.
A sight to behold.
Byłoby miło.
Right now.
Dobra, super. Jeszcze ty zostałeś? Jeszcze to już ci psuję, już proszę. Niestety nie mogę lodu na to użyć, zauważyłam. Chyba że to naprawili, bo w sumie robiłam to rok temu, więc nie wiem. Chociaż zakładam, że dalej to nie <laughs> działa i muszę zwykłym atakiem to robić. Dobra, chodźmy. To sobie podniosę przy okazji. Jeszcze 4 minuty mam ten balon prowadzić. No chyba, Boże, nienawidzę tego. Wolę jakieś sabotowanie. W ogóle opowiem wam fajną historię. Kiedyś byłam tak dobra w tą grę, że jak właśnie były te komisje na sabotowanie balona, to ja nie potrafiłam tego przeczytać i że mam go faktycznie sabotować, tylko ja go do końca prowadziłam i potem się dziwiłam, dlaczego mi zadanie nie wyszło. <laughs> Także no, byłam takim asem. O nie, wybuchnie! No dawaj, dawaj. Dobra. Proszę mi zostawić mój balon.
Right here.
Masz. I teraz ty. Ja tu sobie wszystkich po kolei zrobię. Mi to nie przeszkadza. Balon ma dużo zdrowia.
Right now. Emerge.
Dobra, hop.
Nothing lasts forever.
Macie. Jeszcze tam.
Right here.
Żebyście za mną nie szli może.
Emerge.
Ej, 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 wracaj tu! Z tą łopatą. Dobra. Dobra, a jaka trochę szybsza jest, może jej trochę poużywam do tego, może faktycznie to jest lepszy pomysł. <laughs> O, tam widzę impreza jest, to może ja już sobie pójdę. Dobra, weź mi się pojaw, gdzie ty będziesz, tu, to ja ci od razu ulta puszczę. Zrobimy tak. Ej, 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 ej! Spokojnie. Zrobimy tak, zrobimy tak. Na ciebie możemy zrobić, jasne. Dobra, proszę, dla ciebie. Hej, hej, jeszcze. Czy ja tam tego trafię? W sumie mogę zrobić tak. Dobra, nie wiem, czy tam tego trafiłam, ale spoko. Zrobię jeszcze tak.
Chodź tutaj, ej. Dobra, nie, ona się nie nadaje do tego. A jaka jest o wiele lepsza. Proszę. Tamtego nie wiem, czy ja sięgnę. Nie wiem, czemu ja nie ma takiego zasięgu, ale Barbara już prędzej go tam trafi, chociaż widzę, też ma problem. A niestety z łucznikiem nie chodzę, bo nie lubię łuczników, nie wiem. Jedynego łucznika, jakiego lubię, to jest Fischl i to jest w sumie tyle. <laughs> Dobra, chodź tutaj, dawaj jedzonko. Dzięki, dzięki. O, to już koniec będzie. Dziękuję bardzo. Balon nawet połowy zdrowia nie stracił. Proszę. No i superowo. Dobra, dawaj moje primogemy.
Thank you for
Dziękuję bardzo. Dobra. I ponieważ mamy jeszcze trochę czasu, spróbuję mojego szczęścia. Może poszczęści mi się przy nagrywaniu, żeby dostać w końcu moje artefakty na <laughs> Ayakę, ponieważ muszę zużyć tego rezina trochę. Więc też to zrobimy. Dobra. A tego teamu będę używać, nie chce mi się za bardzo zmieniać postaci. Myślę, że dam sobie radę. Naprawdę nie chce mi się żadnego ognistego brać, ani nikogo innego. <laughs> Nie chcę się grzebać teraz. Dobra. Postaram się zrobić to szybko. O, by było coś dobrego. Zmienię sobie na ciebie. Puszczę od razu to. Puszczę ulta.
A sight to behold.
O, bo w sumie mam ulta. Dobra, puszczę wam to.
Right now, right here.
Nie, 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 ja wiem, że ty biegasz i ty jesteś bardzo zły.
Right now.
Nie lubię na te kryształy zawsze tepnąć. Nie, nie, nie! Dobra. Ile ja mam tego w ogóle? W sumie Nie, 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 przepraszam cię, stamina mi się skończyła. Nie bij mnie, nie bij. Powinnam się skupić na tym małym gnomie, bo on mnie zawsze denerwuje, że mnie zamraża. Nie mogę się tutaj leczyć.
Emerge.
Proszę mnie nie bić. <laughs> Szybko, szybko, ładuj tego ulta! <laughs> Nie! <laughs> Tu będzie, dobra, dobra.
Right here.
Tu, tu, tu.
Emerge.
Czy jest jakaś w ogóle ciepła płyta? Nie ma żadnej ciepłej płyty, to niedobrze. O dobra! Padł! Udało się! Teraz robimy tak. Szybko. Puszczamy ulta, bo jest. A, ult przeszedł obok! Tak nie może być! Najgorzej. Nie, pójdźmy do niego. Dobra, na ciepłą płytę. Już się mogę leczyć, więc jest super.
Let's dance. Nothing lasts forever.
Już mnie nic nie powinno zamrażać raczej.
Emerge.
Proszę. Dobra. W sumie naładuję sobie ulta dla Barbarą. Nie wiem, czy jest cały. Czasami mam problem z zobaczeniem tego. Załóżmy, że tak. Dobra, niech będzie. Puszczę sobie jeszcze Ayakę. Proszę bardzo. I ciebie, żebyś robiła ten efekt fajny.
Right now.
Nice! Dobra, zrobione. Czy coś ciekawego dostanę? Proszę, by tak.
Jest piórko, ale czy będzie to dobre piórko? No nie jest to najlepsze piórko, ale spróbuję jeszcze raz. Do dwóch razy sztuka. <laughs> Dobra, czy kogoś trzeba podleczyć? Niespecjalnie. Idealnie. Dobra, proszę, dla ciebie.
Emerge. I'm always watching.
Macie, też wam puszczę. Nie, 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 proszę mnie zostawić. Proszę mnie zostawić, te głupie kryształy.
Right here, right now.
Kurde, nie lubię tam stać przy nim, bo ja nienawidzę naprawdę tych kryształów. Ja ich nigdy nie widzę i zawsze w nie wdepnę.
There is no escape.
Dobra, wiem, że nie mam ulta, ale zużyję. Znaczy, nie mam ulta, w sensie ja patrzę zawsze, czy te kółko jest załadowane na fulla, bo wtedy ona mocniej bije. Ale widzę, że nie mam tego.
Protect us. Come on, we can do it.
Dobra, zróbmy to tak, bo ty zaraz masz ulta.
Emerge. Right now.
A jaka ma? Proszę bardzo.
Swirl.
Tylko traf tym razem!
Nothing lasts forever.
Proszę. Już powinno go nie być.
Right here.
Dobra, jest idealnie. Nie ma żadnej ciepłej płyty, to niedobrze. O, Bal ma ulta. Cudownie. Czy ona właśnie walnęła za 50 tysięcy? Ja dobrze widziałam? Matko, ona czasami tak trzepie.
Let's dance.
Dobra, dawaj ty, ty.
Right now. Emerge.
A jaka?
Embrace the ice.
Proszę. No i ty dokończ sobie. Pięknie. Dobra, no za takie ładne zrobienie szybkie tego powinnam dostać coś fajnego. Proszę. No nie! <laughs> Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzach. I czy chcecie w ogóle taki kolejny, <laughs> czy coś. Dzięki za oglądanie. Do następnego. No i pa pa!